Number one or number two?
Number one?
Interesting. Okay, number one or number two? <gasps> Number two, right?
Oh my God. Maybe I am gay?
W ostatnim czasie zacząłem zarabiać tyle, że co miesiąc jestem w stanie coś odłożyć. Odkładam zakup nowych butów, odkładam wizytę u dentysty i jeszcze parę innych rzeczy muszę odłożyć.
Oh my God. Did you?
Patrzymy, a tu Matko Bosko Mercedesowsko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Módl się.
A co to, kochanie, dzisiaj jest dzień bez stanika?
A skąd wiesz?
Bo ci się zmarszczki na czole wyprostowały.
Yo! What the
W Polsce jest w ogóle jedno wielkie nieszczęście. Władza jest jakąś szajką oszalałą, która rabuje kraj.
Polska zaczyna mi coraz bardziej przypominać moją ulubioną bajkę z dzieciństwa Smerfy. Bo tak jak i w Smerfach, jak i w Polsce największym zagrożeniem jest stary kawaler z kotem.